Cześć, witam serdecznie. W tym odcinku trzy serca jedwabiu. Trzy serca jedwabiu, które powodują, że za każde serce w naszej, jak to nazwać, szpuli jedwabiu automatycznie pojawia się jedna kreska jedwabiu. Za pierwsze serce taka kreska będzie się jedna pojawiała, za drugie dwie, a za trzy serca trzy. Trzy kreski będą się automatycznie ładować bez jakiejś specjalnej konieczności. Tutaj w pierwsze to serce zdobywamy po pokonaniu Bell Beast. To będzie nasz przyjaciel, my go właściwie nie pokonujemy, tylko jak to nazwać, oswajamy. Myślę, że oswajamy i on będzie naszym teraz transportem. Potem w trzecim akcie też pojawią się jego dzieci. Tak jakby ktoś do tego momentu doszedł. No bo grę można zakończyć na drugim akcie. Więc pierwsze serce mamy w tym miejscu i musimy jeszcze do niego dotrzeć. W ten oto sposób zdobywamy pierwsze serce. Drugie serce musimy pokonać Lace. Na początku trzy melodie, uruchamiamy windę. Film z tymi melodiami też zrobię, jak i gdzie je znaleźć. No i musimy tutaj pokonać Lace. To jest nasze, o ile dobrze kojarzę, drugie spotkanie z Lace. No i należy ją pokonać. Ja tutaj trochę skróciłem tę walkę. Nie była ona dla mnie zbyt trudna, ale raczej miałem farta, bo myślę, że około 3, 4, 5 podejść i tam gdzieś udało się pokonać. Po pokonaniu przejmujemy drugie serce, czyli tym razem dwa takie paski będą się ładować.
I znowu musimy jakby wyjść z tego, jak to powiedzieć, z tego snu. Musimy się wydostać. Wydostajemy się poprzez właśnie takie platformowe zagadki. W tle oczywiście jakieś tam lore, jak to moja córka mówi. I tak jak już kiedyś mówiłem, pamiętajmy, że od takich kolców można się odbijać. I to na pewno jest przydatne, bo czasami się nam wydaje, jak ja mam tam wskoczyć. Wystarczy odbić się od takich kolców. W tym momencie zdobywamy drugie serce. Ogólnie za zdobycie trzech serc to też są procenty w tym, aby zaliczyć grę na 100%. Jeżeli ktoś będzie chciał robić trofeum, platynę i zaliczyć 100% poniżej 30 godzin, to na pewno te wszystkie elementy trzeba zdobyć. Zresztą tutaj pokonanie Lace to jest fabularne właściwie, więc żeby dojść do końca gry, to i tak trzeba Lace pokonać, a tym samym zdobyć drugie serce. Tu jeszcze chciałem do ławeczki dojść, żeby jakby usiąść, potwierdzić też to, że to serce faktycznie jest, ono się tam pojawia, jest już dwa serca zdobyte. No i zostaje trzecie i właściwie trzecie nie jest fabularnie po drodze. Z tego co kojarzę, jest to po prostu boss, do którego trzeba dotrzeć, ale żeby wejść do niego i jakby z nim zawalczyć, trzeba zdobyć klucz. Tutaj w tym miejscu, dlatego też pokazuję, gdzie ten klucz się znajduje, bo myślę, że to się może przydać, bo na drodze ogólnie w grze spotykamy niejednokrotnie jakieś zamki i tajemnicze informacje. Tak jak już w poprzednim filmie, czy tam w którymś z poprzednich pisałem o tych prostych kluczach Simple Key, które też otwierają niektóre zamki. Tak samo tutaj mamy kolejny klucz i z wykorzystaniem tego klucza musimy udać się tutaj w to miejsce i tu mamy zamek do otworzenia. Otwierając podłogę, przejście w podłodze, docieramy do bossa. Bossa, którego też traktuje się jako jednego z trudniejszych, ale wystarczy podejść chyba na odpowiednim swoim poziomie. Ja tutaj dość późno do niego przyszedłem. Jak widzicie, tych masek mam już sporo i ta walka dla mnie osobiście nie była zbyt trudna, bo chyba za pierwszym albo za drugim razem on padł.
Za drugim, bo tutaj widzę, że już jestem z niebieskimi maskami, więc nie było aż tak łatwo. Jak zwykle, znaczy może nie jak zwykle, bo też o tym mówiłem, to nie jest tak, że każdy boss ma pomagierów, jakichś takich pomocników. W skali wszystkich bossów to myślę, że naprawdę nie można powiedzieć, że to każdy boss kogoś przywołuje. Ten ma na początku taką armię, trzeba ich pokonać, a później zawalczyć z nim. I niektórzy mówią, krytykują, że jest za duży, nie można go przeskoczyć, ale mając wszystkie zdolności, to jak tutaj zobaczycie, to właściwie go przytłoczyłem tym atakiem. Jeszcze przywołuję tych jakichś swoich pomagierów, ale no został przytłoczony. I koniec końców pokonany. Ma też takie wyrzucające włócznie, też bez problemu do ominięcia. No właśnie, można w niego wejść przez przypadek, to jest jakiś tam problem, ale jak tylko się pojawia, to atak i tu wykorzystuję herb architekta. Mógłbym tu na tym etapie nie wiedziałem jeszcze, że w jaki sposób można użyć herbu, że można sobie te maski założyć, one będą nam się odnawiały czasowo, ale mimo tego no nie był to trudny dla mnie boss. Każdy ma oczywiście swoje odczucia. Tutaj teoretycznie mógłbym sobie dodać jeszcze, o właśnie to robię, dodać zdrowia. Jeszcze jedną można dodać. A pokonanie jego daje nam trzecie serce i chyba nawet jest trofeum za zdobycie trzech serc. Tak, tutaj mamy trzecie, ale na pewno jest to potrzebne do tego, aby ukończyć grę na 100%. I tu finalnie znowu platformówka, kończymy, zdobywamy. Tyle w temacie. Mam nadzieję, że komuś się przyda, jak i gdzie zdobyć te Silk Hearts. Dwa to są fabularnie, każdy je zdobędzie, a trzecie no, trzeba trochę poszukać.